Ale nie, bo będą widać adres, kurde.
Nie.
To nie.
Nie, naprawdę.
Nie.
No ja sam pójdę z psami.
A co wy musicie, kurwa, pokazywać na numer, kurwa, domu? Gdzie wy jesteście, że was całkiem popierdoliło?
No w sumie to...
Ty, ale kurwa, zrozum to, że ogarną i będą mnie śledzić później.
W nogi jak będziemy tylko.
A tego nie chcemy, tak?
No co ty, przecież na alejce my nie mieszkamy. My tam tylko z psami chodzimy.
To, ale później będzie widać i co ja zrobię?
Ja ich wszystkich rozpierdolę. Wszystkich. Wszystkich.
Posłuchaj, będą ci kurwa pizzę zamawiać do domu.
Podchodzą pod drzwi i ja morduję wszystkich.
Nie mów, w grze, w grze, w grze, w grze, w G T A pięć, w grze G T A pięć.
Nie, w grze, w G T A, w G T A widzowie. Mama Matera gra tam w G T A pięć i w G T A, w G T A.
Mamo, przeproś. Powiedz tak, I'm sorry Twitch Administration. Musisz to powiedzieć. No bo źle powiedziałaś, nie można takich rzeczy mówić.
Jakich?
No, że chcesz kogoś, wiesz.
Mnie w dupę niech pocałują. No.
No weź powiedz I'm sorry Twitch Administration.
Twitch, Twitch wyjaśniony w dziesięć sekund.
A, jasne.
No musisz, no mamo.
Wychodzę. Wychodzę.
No to, ale przeproś.
Czy naprawdę sfiksierowałeś?
Przeproś.
Nie mogę.
Powiedz, czemu nie możesz? No powiedz I'm sorry tylko, tylko tak powiedz.
Wiesz co?
No powiedz, a powiedz po niemiecku Entschuldigung.
No i co jeszcze?
No powiedz, no. Mamo.
Posłuchaj.
Co mam posłuchać?
Chodź, bo Otis się dusi.